A, moje uszy, nie! Czy ze mną jest coś nie tak? Czy może przesadzam? A może naprawdę ten sygnał z wagonów jest taki, że świdruje uszy i próbuje wejść do wnętrza głowy i rozsadzić ją od wewnątrz? To jest jakiś stary sygnał z lat sześćdziesiątych chyba, używany na dworcach kolejowych i autobusowych, gdzie jest dużo szumu, gdzie jest gwarno, ludzie się zajmują się swoimi sprawami i on się nijak nie nadaje do wagonu kolejowego, szczególnie tych wyciszonych, gdzie ludzie próbują się zrelaksować, czasami czytają książkę, gdzie się ceni ciszę, a czasami ktoś nawet śpi. Ten sygnał jest w stanie trupa obudzić. Czy naprawdę P K P nie potrafi się dostosować do współczesnych czasów i zobaczyć, jak w innych krajach wyglądają takie systemy?